Witajcie moi drodzy Ludkowie, ja jestem Wzdychacz, wy jesteście Ludkowie i oglądacie Wzdychloga. I ostatnio, jakiś czas temu, wyszło na jaw, że rektor Collegium Humanum tam na lewo ogarniał dyplomy, żeby ludzie mogli mieć wykształcenie wyższe w papierach oczywiście, tak? I to sprowokowało mnie do takiego zastanowienia się, no bo jakby w moim pokoleniu, jak ja dziecięciem 300 lat temu byłem, nie wiem dlaczego, ale lubię ten tekst, się mówiło, że generalnie jak dorośniesz, to musisz iść na studia. Obecnie, jak wiemy, się to trochę obróciło, że jednak coraz bardziej są szanowane właśnie te zawody takie, niespodzianka, zawodówkowo-technikowe, no, bo nie chciałem powiedzieć techniczne, tak, czyli zawodówki i technika, czy to, nie wiem, hotelarstwo, budowlanka, informatyka, tak? Czyli bardziej, żeby mieć fach w ręku, niż mieć papier w kopercie, nazwijmy to, czy w skoroszycie, tak? I tutaj tym przydługim wstępem, swoją drogą chętnie poznam Wasze zdanie na ten temat, że trochę to tylko z punktu widzenia administracyjnego ma sens. W sensie, o co mi chodzi? No bo jeżeli taki ziutek, żeby mieć w papierach, kupił sobie ten dyplom, to on nie ma tej wiedzy. No dość logiczne, prawda? Ergo nie powinien, możliwe, że nie powinien pełnić funkcji, którą ma dzięki temu dyplomowi pełnić, prawda? I ja mam generalnie taką dość kontrowersyjną opinię, znaczy właściwie dwie opinie. Pierwsza jest taka, że ze studiów na danym kierunku wychodzicie praktycznie goli weseli i nie chodzi absolutnie o kwestię finansową, ale bardziej o to, że studia dają Wam pewną wiedzę, ale nie przygotowują na to, co może się zdarzyć w życiu. Tutaj cytat z pani profesor Kozłowskiej, która na polonistyce zajmuje się uczeniem nauczycieli na nauczycieli. To było genialne sformułowanie.
I zresztą jest wybitnym specjalistą, niemniej podczas którejś z metodyk, nie pamiętam, czy to była literacka, czy to była językowa, bo jest podział na te dwie, czyli jeżeli chodzi o literaturę, jeżeli chodzi o język, dla podstawówki oczywiście, powiedziała taką rzecz, którą ja zapamiętam do końca życia albo nawet dłużej, mianowicie, że no, wiecie, drodzy Państwo, że może Wam się zdarzyć, że w klasie czy w szkole natraficie na dziecko z zespołem Aspergera czy autystyczne, nie? I ja tu zawsze kontruję to od razu moim przykładem, ponieważ praktycznie dopóki pracowałem w podstawówce, no to zacząłem od 4, a w szczytowym momencie miałem ośmioro dzieci. Ciekawie to brzmi. Miałem 8 dzieci właśnie z tym, z nie neuronormatywne, to jest chyba coś takiego, tak? Czyli dzieci z zespołem Aspergera bądź autyzmem. Dlaczego o tym mówię w kontekście właśnie tych dyplomów? Ponieważ mimo, że akurat jeżeli chodzi o przedmioty związane z nauczaniem, to się starałem bardzo przykładać, wychodziło to różnie, no ale wszyscy wiemy, jak to jest z nauką, że niektóre rzeczy wchodzą, a niektóre rzeczy wejdą i wyjdą. Natomiast żadne zajęcia, mimo że miałem z wybitnymi specjalistami, czy pan, tutaj, nie, może lepiej nie rzucać nazwiskami, niemniej miałem zajęcia z wybitnymi specjalistami znanymi na całą Polskę. I ja te osoby szanuję. Niemniej do wielu sytuacji, które mi się zdarzyły już w pracy w szkole, to nikt mnie nie przygotował, nie? I troszkę takie, że na studia się idzie po wiedzę, ale nie po umiejętności. Ale ta wiedza, było nie było, pomaga. Tak? Tylko że trzeba ją mieć. I takie właśnie kupienie sobie dyplomu ogólnie jest na wielu płaszczyznach, poza właśnie administracyjną tego, że mamy, nazwijmy to, zezwolenie na pracę w danym zawodzie, to nic nie daje, tak? Zresztą tutaj troszeczkę sam siebie skontruję, ponieważ owszem, pewna część wiedzy z zajęć mi się przydała, tak, jeżeli chodzi właśnie o takie sytuacje z pracą. Niemniej możecie być pewni, że niezależnie jaki kierunek studiujecie, czy to będzie medycyna, prawo, polonistyka, lewo, ten księgarstwo, No, niezależnie co studiujecie, to w pewnym momencie traficie czy to na jakiś przepis, czy to właśnie na jakąś nietypową osobę spotkaną w ramach pracy, przy której się nauczycie tej pracy, tak? No ale jednak ta wiedza podstawowa, jak ja to mówię, choć wiem, że to jest tak zwane wykształcenie wyższe, się przydaje. No i teraz wchodzimy w kwestię moralną, ponieważ tutaj jest taka kwestia, że to bardzo, bardzo, bardzo nieładnie, że jakieś osoby uprzywilejowane kupują sobie właśnie ten dyplom, papier studiów wyższych, podczas kiedy mnóstwo innych ludzi musi sobie na ten papier, który daje jakieś uprawnienia, zapracować. Bardziej, mniej, to akurat oczywiście zależy, bo są studia trudniejsze, są studia łatwiejsze. Zresztą ja jestem zdania, że praktycznie każdy, jeżeli ma w danym kierunku jakiekolwiek zainteresowanie, nie mówię hobby czy pasję, tylko w danym kierunku jakiekolwiek zainteresowanie, to skończy studia albo właśnie nauczy się sam tego. Niemniej oczywiście tutaj nie powiem, że polecam iść na studia, bo tak jak przed chwilą powiedziałem, że niestety obecnie właśnie jest kryzys taki, że bardziej potrzebujemy murarzy, tynkarzy, glazurników, elektryków, choć boli mnie, że to mówię akurat to ostatnie, niż, nie wiem, niż prawników. Nie no, lekarzy też potrzebujemy, nie oszukujmy się, zwłaszcza że mamy olbrzymi eksport lekarzy, tak? I tutaj jakby nie przywykłem wartościować ocen, jakby u mnie, czy dla mnie ocena to jest ocena pewnego włożonego wysiłku, a nie człowieka, tak? Ja potrafię świetnie gadać, świetnie rozmawiać na różne tematy z uczniami, którzy na moich lekcjach dostają od góry do dołu po jedynce, tak? Niemniej jednak, pomimo otrzymywania ocen niedostatecznych i braku jakiegokolwiek wkładu własnego oraz chęci, oddzielam to, jakimi są ludźmi, czy mi się dobrze z nimi przebywa, rozmawia, od tego, czy uważają mój przedmiot za ważny i się na niego uczą, czy mają generalnie ignorancję na mnie, prawda? Oczywiście wiadomo, że raczej źle nie potraktuję ucznia, który lubi mój przedmiot, tak? Tylko będę się starał dawać mu szansę się poprawiać. Niemniej, zeszliśmy z tematu, także wracamy.
Niemniej właśnie tutaj następuje problem nawet w tych kierunkach teoretycznie, jak ja to mówię, może nie mało ważnych, ale takich bardzo mętnych. Tutaj, nie wiem, filozofia na przykład. I tutaj, żeby nie było, nie obrażam filozofów, absolutnie. Jeżeli skończyliście te studia na filozofii, no to bardzo spoko. Natomiast tutaj to jest kwalifikacja, prawda? Jakby nie mówimy o lekarzach, ok? Bo tu jakby lekarz to lepiej, żeby miał to wykształcenie i wiedzę i najlepiej jeszcze umiejętności. Natomiast te właśnie takie bardzo humanistyczne przedmioty, no uważam, że to trzeba tak zwane ogarnąć, tak? To nie można też podejść do tego całkowicie ten, że nie wiem, ja lubię czytać książki, to pójdę sobie na polonistykę, na dwójach przejadę. Oczywiście, tfu, przepraszam, na trójach przejadę, tak, bo znowu, że tak powiem, umysłowo wróciłem do szkoły. Na trójach przejadę i będzie spoko, tak? Niemniej, jeżeli te studia skończyłeś, niezależnie z jaką oceną, to jakiś bagaż, no trochę ciężko tak mówić, bagaż, jakąś pewną wiedzę masz, ergo możesz jej używać. Natomiast w momencie, kiedy pójdziesz do jakiejkolwiek pracy i się okaże, że okej, ty papier masz i to super, że masz, tylko że praktycznie muszą cię jak przedszkolaka uczyć od wszystkiego, no to szybko się na tym przejedziesz, nie? I dlatego właśnie uważam, że dobrze się stało, że to wyszło, dobrze się stało, że zrobiła się z tego afera, bo naprawdę, że tak powiem, żeby zachować resztki wartości w tym dyplomie ze studiów, i tu mówię całkowicie świadomie i poważnie to teraz, to jednak trzeba, tak jak ja zresztą od uczniów swoich, pewnej pracy wymagać. Jakby skończenie studiów nie wymaga, no oczywiście oprócz tych specyficznych kierunków, prawo, medycyna na przykład, nie wymaga jakiejś gigantycznej, gargantuicznej ilości pracy, czy pracy nad sobą. Bardziej wymaga właśnie tego, żeby być w stanie przyswoić pewną ilość informacji wystarczającą do tego, żeby po skończeniu studiów rozwijać się, tak? Zresztą akurat jeżeli chodzi o rozwijanie, to nie wiem, na ile świadomi tego jesteście, ale w przypadku nauczycieli, no to no cóż, to jest rozwijanie się praktycznie całe życie. Jak to mówią, człowiek całe życie się uczy i głupi umrze i to jest stuprocentowa prawda. Natomiast rzeczywiście oczekuje się, zresztą nie tylko u nauczycieli, ale poszerzania swoich kompetencji oraz podnoszenia tych kompetencji, które już się ma, tak? Różne kursy doszkalające, tak? Praca z z dziećmi uchodźców z Ukrainy, bo to jest taki dziwny termin, jakby nie można było powiedzieć praca z Ukraińcami, czy praca właśnie z dziećmi z zespołem Aspergera czy autyzmem, mają swoje własne kursy i, że tak powiem, tak zwany dobrze jak je macie. To zawsze pomaga. I oczywiście z tych kursów też jest kolejny papier i ja powiem tak, nie jestem za ekologią, natomiast takie papiernictwo troszeczkę jednak mnie irytuje, zwłaszcza jak macie w takim stosie papierów znaleźć jedną konkretną stronę. Tak. A no dobra, to już, że tak powiem, słowem podsumowania, bo i tak jest dłużej niż zamierzałem. Co wy myślicie? Czy kupilibyście taki dyplom, czy chcielibyście mieć taki dyplom, który tak naprawdę możecie sobie ewentualnie oprawić w ramkę i chwalić się wiedzą, której nie macie? Czy jednak podchodzi tak jak ja, że jednak praca, żeby się rozwinąć, jest wymagana i sam papier nie zrobi z ciebie, może nie specjalisty, ale wystarczającego pracownika na dane stanowisko, prawda? No dobrze, komentarze są wasze. Jeżeli film się podobał, to łapka, subskrypcja, komentarz. Właśnie. Do zobaczenia i trzymajcie się.